To jest takie małe, fajne, naprawdę bardzo fajny dźwig. Do takich zadań typu, gdzie jest ciasno, nieprzyjemnie, niewygodnie, ale przede wszystkim, gdzie jest niska brama wjazdowa, ten dźwig jest po prostu perfekt. Lepszego wydaje mi się, że nie ma. Elegancko, bez podpór się możemy obrócić, podpiąć sobie zblocze. Z tego, że jest małe, mówimy na niego Krupik. Nie Krupp, tylko Krupik. A to jest taki Krupik. Dawno temu kupiliśmy to takiego pana, który już jest na emeryturze, a był handlarzem w Magdeburgu i dużo polskich firm go zna. Pewnie mnie nie rozumie i pewnie mnie nie słyszy i pewnie mnie nie ogląda, ale pana Hartmuta pozdrawiamy serdecznie. Tata, ja i cała firma. Kupiliśmy od niego chyba 4 dźwigi włącznie. I za każdym razem everything was perfect, Mr. Krieger. Tak nie cieszy jak dźwig z Rzeszy. To nie jest tak, że obsługujemy jedynie dużych kontrahentów i duże budowy, ale jak ktoś ma problem typu nie staw mi pan studzienkę, szambo, to oczywiście jedziemy. Bardzo często też dla klientów indywidualnych, nie dla firm, stawiamy takie rzeczy jak sauny, jakieś siłownie ogrodowe. Bardzo często wrzucamy jakieś jacuzzi na dach, jeżeli ktoś sobie kupił nowy apartament i ma dość duży taras. Także sporo jest takich indywidualnych zleceń.